Poranek w Matsubara. Dziś wyruszamy w góry. Zgodnie z prognozą pogody już niedługo ma wyjść słońce i taka pogoda ma się utrzymać przez dziś i jutro, więc bardzo jest mi to na rękę. Góra, którą widzimy na pierwszym planie, to nie jest Unzen. Unzen jest za nią, a pomiędzy tą górą a Unzen przebiega jakaś malownicza trasa, którą na początek mam zamiar przejechać, czyli tutaj pojadę tak dookoła od prawej strony, przejadę pomiędzy tymi górami, a później wbiję się w stronę miejsca startowego. Spróbuję wejść na górę Unzen, jeśli wystarczy mi na to czasu, bo muszę przyznać, że za dużo zaplanowałem jak zwykle miejsc do odwiedzenia. Narzuciłem sobie zbyt dużo tempo, zawsze to robię i nie nauczyłem się jeszcze na własnych błędach, no ale co zrobić, tak już mam. Zawsze czuję żądzę przygody. W Shimabara jest również zamek, ale zwiedzimy sobie go w tempie ekspresowym. Czyli tak właśnie. Musi fajnie to wyglądać wieczorem, kiedy te lampiony są zaświecone. Nawet nie wysiadam z samochodu. Nie, Michał, nie. To jest szkoda, bo fajne jest, no ale nie da się wszystkiego zrobić. Więc wiem, jak to się skończy, jak wysiądę. Co najmniej godzina w plecy. Wygląda bardzo przyzwoicie. No, oczywiście to jest standardowy zabieg. Obsadzenie terenu wiśniami dookoła zamku. Praktycznie każdy zamek w Japonii tak właśnie wygląda. Tutaj kolejne jeszcze jakieś obmurowanie. <laughs> Akurat sobie zdjęcia robiły dziewczynki ze szkoły podstawowej. Okej, teraz zaraz przejadę z drugiej strony. Wygląda na rozległy też teren. Wcale nie mały był ten zamek. Chodźmy teraz z tej strony. Te majestatyczne góry w tle. Pięknie wyglądają te wiśnie. No szkoda, że nie ma jeszcze w tym momencie słońca. O, tu będzie chyba najciekawszy widok teraz. Tak, pięknie.
Nie wygląda. No, jestem zaskoczony, ponownie zresztą, nie pierwszy raz już. Bo nie prezentował się tak jakoś specyficznie, niesamowicie, nazwijmy to na zdjęciach, ale jednak jest fajny. Ładny, duży. No jest w ten, jak widzicie, w remoncie. Dużo tutaj rusztowań dookoła. To by było na tyle. Jeśli chodzi o zamek Shimabara, jedziemy tam. Shimabara Mayuyama Road. A Mayuyama to właśnie ta góra, którą z pokoju hotelowego widzieliśmy na pierwszym planie. Ona jest tam w tej chwili tam za nami. A po tej stronie jest właśnie góra Heisei, która uformowała się jej szczyt po najświeższej erupcji i spowodowała sporo zamieszania. Jak widzieliście, krótki, błyskawiczny przystanek. Kontynuuję tą drogą od tamtej strony i później będziemy wbijać gdzieś w głąb gór tych właśnie Unzen. Myślę, że będą jeszcze o wiele lepsze miejsca do podziwiania widoków. Na tablicy mamy fragment, zdjęcie z akcji tak jakby gaszenia tej lawy, która widzicie po erupcji.
Wjechałem już dosyć wysoko. To jedno z takich kultowych miejsc z widokiem właśnie na tą górę Heisei. Miasto Shimabara, gdzie dziś nocowałem, skąd rozpoczęliśmy kilka metrów wyżej. I widok jest jeszcze lepszy. Po drugiej stronie na wprost nas tam lekko prześwituje jest Kumamoto. To jest morze Ariake, które tutaj pomiędzy właśnie Kumamoto a półwyspem Shimabara. Ja błędnie nazywałem czasami półwysep Unzen. Niektórzy tak nazywają go, ale to się nazywa półwysep Shimabara, a jest też miejscowość, która nazywa się Unzen. Okej, jedźmy, jedźmy. Dotarłem do miejsca startowego. Jest to jednocześnie parking, gdzie osoby, które udają się na górę kolejką linową. Ale to nie dla mnie takie zabawy, ja wolę na piechotę. Dolna stacja kolejki. Miejsce nazywa się Nita Pass. Nie ma dzisiaj za bardzo tu ludzi. Kurtka wodna, no, tego słońca brakuje. Piękna. Ta górka mała też ma swój urok. Nie wiem, który to szczyt dokładnie jest Unzen. No, wydaje mi się, że tamten po lewej, ale zaraz się dowiemy. Tu się zaczyna mój szlak. Mała świątynia. Przez pierwsze 10 minut marszu było tak dosyć płasko. Szlak jest w wielu miejscach utwardzony, przygotowane są gdzieniegdzie ławki. No jest to popularna góra, jakby nie patrzeć. No ja szczerze mówiąc wolę takie dzikie oczywiście bardziej szlaki, no ale tak jest jak jest, więc nie ma co narzekać. Ja myślę, że to będzie Unzen. Jeden z tych wierzchołków tam na górze, który widzimy. Tam dalej po prawej już jest ten wulkan aktywny, świeżo uformowany. Jest pierwsza lotna premia. Miejsce z dużą ilością ławeczek. Skrzyżowanie. Teraz odbijamy w lewo. Coś tutaj zauważyłem, jakieś skały ciekawie wyglądające. A tu też drzewo lubi sobie wyrosnąć na kamieniu, na głazie. Dobrze, ale chodźmy. Tu jest stary szlak na tą górę przed wybuchem, przed tą erupcją, ale teraz jest niebezpiecznie, więc jest zamknięty. A tam cały czas dymi.
Po mojej lewej towarzyszą mi takie ostre, surowe wierzchołki. Pięknie to wygląda. Myślę, że ze szczytu będziemy mogli to dużo takich podziwiać. Robi się coraz bardziej stromo. Jest kolejna letnia premia. Robi się już coraz bardziej i bardziej stromo. Coś takiego. Więc chowam kamerę, a wyjmuję rękawiczki. Jeszcze trochę. Łańcuchy się już też pojawiają. Ja to dotarłem, moi drodzy, na szczyt. Słońce coraz odważniej się pojawia, więc jest szansa, że piękne ujęcia wyjdą. Góra Unzen, jak już wielokrotnie wspominałem, również posiada dwie nazwy. Potocznie nazywa się Fugen i również Unzen. 1360 metrów. O ile nie pomyliłem czegoś. Ach. O, tak. Tutaj inaczej niż w Oicie jest kamienny słupek. Witam na szczycie, a tam dymiący wulkan. Gotów wystrzelić w każdej chwili. No nie, i maska tam na krzaku. Co za hamowa. Tak widzicie, to jest napisane Fugen. Więc występuje pod tą nazwą, jak i pod nazwą Unzen. A tutaj pięknie pokazuje to wysokość. Stromy wierzchołek. Tam droga, z której na początku z parkingu robiliśmy ujęcia. Tam jest górna stacja kolejki, czyli ona jest dużo niżej niż szczyt. No i miasteczko, z którego dzisiaj rozpocząłem wejście. A tam jeszcze jest jakaś statua ciekawa, tam później zejdę. Tutaj tak nieco poniżej szczytu jest takie miejsce, o tam może tam sobie biwak rozbiję. Tak, tu jest napisane 1360, więc nie myliłem się. Gdzieś wydawało mi się, że było 1359, przecinek ileś tam zaokrąglenia. Tutaj co się dzieje? Aha. Tu jest lot koszący w dół.
Coś takiego.
それなりね、軽いしね。
Nudle zjedzone, timelapsy zrobione, więc schodzimy. Jeszcze tu poniżej zejdę właśnie do tego miejsca. Jest punkt SOS w razie jakby ktoś potrzebował pomocy helikopterem. I tutaj pójdę jeszcze dwa kroki. Tutaj jest w stronę przeciwną do skąd przyszedłem. Tutaj jest dobry widok na ten owy szczyt dymiący. Fragment jakiegoś muru ewidentnie, struktura zbudowana, czyli możliwe, że tutaj i tutaj druga ściana, możliwe, że tutaj był jakieś schronisko. I tu jest kolejna mura, kolejna ściana znaczy. Więc tak, myślę, że tutaj mogło być jakieś schronisko, które uległo zniszczeniu na przestrzeni lat, a może po tej erupcji ostatniej. Taki monument. Podejdę tutaj na chwilę. No, już ja nie chcę tam wchodzić na sam szczyt, ale widać, że też jest zniszczony. Są popękane te fragmenty. Ewidentnie to był jakiś narożnik tego budynku. Tutaj kolejny. Czyli to są ruiny jakiegoś tutaj schroniska. Dobrze, Unzen zaliczony. Wracamy w takim razie do auta i zobaczymy, co uda mi się dziś jeszcze zrobić. A tu jeszcze rzucimy okiem. Tutaj jakaś para obozowała, jak przyszedłem. To mają też ładne miejsce. To mówiłem ja z Unzen. Do zobaczenia na dole, w dalszej części materiału. Być może to już koniec.
A jak jest słońce, to wszystko wygląda 300 razy lepiej. Ale nic, dobrze. Lepiej, że wyszło późno niż wcale. Jedziemy. No, myślę, że relacja z wejścia na Unzen to będzie osobny odcinek, żeby już nie mieszać. O, nawet szczyt przez chwilę widzę teraz. Wyłonił się tam. To jest ta skała. Żeby nie mieszać. A ja jadę dalej. Zobaczę, co jeszcze uda mi się dziś zrobić. Jest godzina 2:03. Jeszcze jestem kilka minut od parkingu, myślę. Do zobaczenia w następnej przygodzie. A tymczasem piękne, olbrzymie drzewa iglaste. Jeszcze tu rzut okiem. Ech, czyli tak, przyjechałem z tej strony wyspy, a teraz przebiję się przez góry na drugą stronę wyspy, do miejscowości Unzen.